Patronem mojego programu jest...
Jeden chciałby być żołnierzem, inny chciałby być papieżem. Jeden piwko, drugi fajki, a ja kocham wasze lajki.
Witam. Są takie filmy, które trzeba obejrzeć chociaż raz w życiu. Są również takie, które trzeba oglądać za każdym razem, kiedy spadnie ten pierdolony śnieg i nadejdzie ta jebana w dupę pierdolona dzika zima. Dzieci bardzo lubią zimę, ale to dlatego, że one utożsamiają się z bałwanami. Jednym z takich filmów jest Kevin sam w domu. Drugim druga część, czyli Kevin sam w Nowym Jorku. Przypomnijmy sobie ten niezwykły, świąteczny, rodzinny film pełen nieodpowiedzialności i przemocy. Zapraszam. Druga część przygód Kevina rozpoczyna się tak jak część pierwsza. Od totalnego chaosu w rodzinie McAllisterów i ich wspólnego wyjazdu, tym razem na Florydę.
What's the point of going to Florida if they're gonna put on sunblock?
Gdzie jest mój krem przeciw opaleniźnie?
Wiem, że dla niektórych widzów tytuł Kevin sam w Nowym Jorku może być wciąż dość enigmatyczny, dlatego nic więcej na razie nie zdradzę, aby nie zepsuć nikomu szampańskiej i nieprzewidywalnej jak dziecko z krajalnicą do chleba zabawy.
Nie pij tyle.
Kevin zamiast na Florydę z rodziną trafi sam do Nowego Jorku! Przepraszam, to było silniejsze ode mnie. Że tak zacytuję twojego ojca z rozprawy o molestowanie. Obiecuję, że więcej nie zdradzę. I że to również był ostatni cytat z twojego ojca.
Teraz będzie śpiewał Kevin. Frank, obudź.
Jak dobrze pamiętamy, Kevin jest czarną owcą w tej rodzinie baranów i nękanie go to codzienność, jak wyprowadzanie psa albo picie Actimela z rana, bo się człowiek naoglądał reklam i wierzy w te głupoty. Nieważne, ważne jest to, że McAllisterowie stosują kodeks pedofila, czyli im słodsza buzia dzieciaka, tym bardziej należy go nękać. Swoją drogą Macalala i McCalkin przez to wszystko wygląda dziś tak. On udaje, że gra na głowie Kevina za pomocą świeczek i wszyscy dorośli się śmieją, bo to jest zabawne w każdej szerokości geograficznej, kiedy silniejszy kompromituje słabszego. Szczególnie w świątecznym, rodzinnym filmie. Pewnie jak to leciało w stajence podczas narodzin Chrystusa, to Józef zamiast przyj krzyczał: przełączyć mi ten Polsat na jakieś kolendy, cholera! Po czym włączyli MTV, a tam Warsaw Shore i tylko było słychać głos Jezusa w oddali. Nie wychodzę! Banda baranów! Mamo, hamulec! I powiedz tym trzem królom, że takie prezenty to się daje prezesom banków, a nie małemu chłopcu! Debile!
Oczywiście cała wina za zamieszanie na przedstawieniu spada na Kevina, który po raz kolejny ląduje na strychu i po raz kolejny wypowiada życzenie, żeby wreszcie wyrosły mu włosy na klacie, czy tam żeby spędził święta sam, już wszystko jedno.
If I had my own money, I'd go on my own vacation, alone, without any of you guys, and I'd had the most fun in my whole life.
Gdybym miał dość pieniędzy, sam pojechałbym na wycieczkę. Na pewno bawiłbym się lepiej niż z wami.
Rano po raz kolejny jest zamieszanie jak w tajwańskim burdelu na drzwiach otwartych, a na lotnisku po raz kolejny sztafeta.
Tato, zaczekaj!
O nie, jakiś mężczyzna ma taki sam płaszcz jak tata Kevina i teraz Kevin się pomyli. I wsiądzie do złego samolotu i będzie musiał sobie poradzić sam i walczyć z dwoma kretynami w Nowym Jorku, gdzie zastrzelili Johna Lennona, a co dopiero Macaulay'a Macaulaya. Sorry, już mi się o tym gadać nie chce inaczej niż w myślach.
Widzisz ich?
There's my dad over there.
Tam jest mój tata.
Okay.
W porządku, poszukaj sobie wolnego miejsca i wesołych świąt.
Ale to wcale nie jest jego tata, tylko mężczyzna, który akurat w tym momencie i w tym czasie i w tym płaszczu biegł w tym samym kierunku.
So, have you ever been to Florida?
Był pan kiedyś na Florydzie?
Où c'est ça? Moi, je viens de la France, je suis un touriste ici. C'est la première fois que je viens en Amérique. Tu peux pas me dire, toi, un peu, s'il y a un bon restaurant? Seulement, peut-être.
Kevin jest jeszcze za mały, żeby docenić Francuza z zaskoczenia. Buja!
Whose is this?
That's Brooke's.
This is Megan's? Brooke? Give this to Brooke. This is Kevin. Give this to Kevin.
Podajcie tę torbę Kevinowi.
Give this to Kevin.
Dajcie to Kevinowi.
Give this to Kevin.
Daj to Kevinowi.
Kevin.
Give this to Kevin. Give this to Kevin.
Give this to Kevin.
Give this to Kevin.
Give this to Kevin.
Give this to Kevin. Here you go, Kevin.
Trzymaj, Kevin.
Kevin's not here. Kevin's not here.
Kevin's pizdu. Znowu go starzy zostawili gdzieś.
Kevin's not here. Kevin's not here.
Nie ma Kevina.
What?
Co takiego?
Wszyscy na bok, skończyłem kurs pierwszej pomocy, zrobię jej usta usta! Cholera, tak czułem, że pomyliłem piętra i zamiast na pierwszą pomoc poszedłem na pierwszy raz. Kevin, jak na prawdziwego dziesięcioletniego kretyna przystało, postanawia nie iść natychmiast na policję, lecz zmierzyć się z Nowym Jorkiem. Miastem, w którym przestępczość to nie zjawisko, tylko styl życia. Tutaj porywanie zagubionych dzieciaków uskutecznia się regularnie do porannej espresso, popołudniowej strzelaniny i wieczornego ataku terrorystycznego. Jakby tego było mało, z więzienia uciekają nasi bystrzy włamywacze, Newton i Pitagoras, od teraz działający pod pseudonimem Lepcy Bandyci.
Czy naprawdę po to uciekaliśmy z więzienia, żebyś teraz kradł te kilkanaście centów?
Every little bit helps.
Ziarnko do ziarnka, aż zbierze się miarka.
Besides, now we got our new nickname.
Zresztą teraz mamy nową ksywkę.
We're the Sticky Bandits.
Lepcy bandyci.
Lepcy Bandyci? To jest dobra nazwa dla grupy trzynastolatków, którzy ściągają pornosy z torrentów, a nie dla dwóch imbecymba debili. Krzyżówka imbecyla, cymbała i debila, taki combo starter, którzy chcą robić GTA w realu.
W pierwszej części Kevina mieliśmy psychopatę z łopatą, w drugiej części mamy przerażającą kobietę z gołębiami. W trzeciej części był klaun z śliwkowym dżemem, a w czwartej policjanci z Miami. Jak wszyscy dobrze wiemy, w Nowym Jorku mieszkają 4 osoby na krzyż, dlatego już na pierwszych światłach Kevin wpada na naszych starych znajomych z łącznym IQ 7. Swoją drogą cały czas się zastanawiam, jak Joe Pesci wytrzymał już drugi film bez przeklinania. To musiała być dla niego naprawdę ciężka rola.
You know that. Come on.
Fucking ass, fuck, fucking, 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 fuck, motherfucking, fucking, fucking Jew ass.
Wydawało mi się, że kogoś zauważyłem. Le, wybacz, moja piękna.
Serves you right. Come on, let's go.
Zasłużyłeś na to, idziemy.
I think she likes me.
Chyba przypadłem jej do gustu.
To ja się dopiero teraz dowiaduję, że tak naprawdę całe swoje życie przypadałem kobietom do gustu?
Moja piękna.
Żartuję, mnie kobiety nie biją w twarz. Widzieliście kiedyś zakneblowaną kobietę wiszącą do góry nogami w sypialni z poderżniętym gardłem i karmazynową posoką spływającą na moje umorusane marmoladą łóżko, która jednocześnie bije w twarz? To jest fizycznie niemożliwe.
Celebrity Ding Dang Dong stay at the world-renowned Plaza Hotel, New York's most exciting hotel experience.
Uczestnicy naszego programu zatrzymają się w hotelu Plaza, który jest chlubą całego Nowego Jorku.
For reservations, call toll-free 1-800-759-3000.
By dokonać rezerwacji, wystarczy zadzwonić.
Kevin używa swojego nowego dyktafonu, aby zameldować się w hotelu, bo jak się okazuje, tamtejsza kadra również nie wygrywała w liceum olimpiad naukowych. Następnie nasz beztroski protagonista korzysta ze wszystkich dostępnych atrakcji i jak na dziesięcioletniego pasożyta przystało, wydaje ciężko zarobione przez swojego ojca pieniądze. Tymczasem Sokrates i Arystoteles planują skok na sklep z zabawkami, a że w NY jest tylko jeden taki sklep, spotykają tam Kevinusa.
Nawet fajny jest ten domek, ale...
Fucking shit kicking, stinky horse manure smelling motherfucker.
Spójrz, kto tam stoi.
Come on, let's.
Bierzmy go.
Oh, hi.
Witaj, przyjacielu.
Hiya, pal.
Jasne, gdyby mały chłopiec tak się darł za każdym razem, kiedy dorosły dotyka go w zły sposób, to nikt by nie słyszał organisty. Pierwszą konfrontację z dwoma ćwierć mózgami wygrywa Kevin. Aby pokonać ścigających go zbirów, posługuje się tajemną sztuką obezwładniania przeciwnika rozsypanymi na chodniku no rozjebał naszyjnik po prostu, no. Mimo młodego wieku Kevin wie również, jak wjechać kobiecie między nogi, aby w jednej chwili zwalić ją z nóg. Po ucieczce z hotelu przy użyciu gangstera z telewizora i po ucieczce porywaczom przy użyciu udającej niedostępną blondynki, jasne, Pesci mógłby ją mieć, tylko mu się nie chciało spodni rozpinać. Główny bohater poznaje Nowy Jork nocą, czyli miejsce pełne obłąkanych babci neonazistek, Oraz pracowniczek Fundacji Poczytaj Dzieciom.
Szukasz kogoś, kto przeczyta ci bajeczkę na dobranoc?
Dziesięcioletni poszukiwacz zaginionego guza trafia również na tajemniczą kobietę z ptakami i okazuje się, że poobsrywany płaszcz może w środku nocy budzić zaufanie. Kupy, kupy, wszędzie kupy! Musi być pani cudownym człowiekiem, który jest tak naprawdę wyjątkowo wrażliwy i słucha Franka Sinatry na poddaszu filharmonii. Te ptasie kupy nie mogą kłamać. Kupy, kupy! Dobra, wystarczy tych głupot. Pora na to, co porywacze i Bruce Willis lubią najbardziej. Pułapki.
You throw down your camera, and we won't hurt you.
Ty oddasz nam aparat fotograficzny, a my nie zrobimy ci krzywdy.
Okay, kid.
Rzucaj.
Give it to me. Come on, Marv, get up. You don't have any more bricks.
Wstawaj, skończyły mu się cegły.
What? What?
Rzeczywiście ciężko się domyślić po mowie ciała. Co? O co ci chodzi? Mam zamieszać zupę? Tak, widziałem ten dokument o ludziach z epilepsją. Chcesz iść na imprezę techno? A, mam się odwrócić! No i co? Nic, to jest pantomima. Co, mam się tam teleportować i ci przygrzać cegłą, żebyś zrozumiał argument? Możesz nie podnosić na mnie głosu, bo co? Au! Grzało cię? Mnie? Kolejna część filmu to seria slapstickowych żartów. Należy przestać spożywać karpia i wciągać węgorza, czy cokolwiek lubicie robić w święta, bo można bezwiednie parsknąć ze śmiechu i rozsypać wszystko na dywan. Nieważne. Marv otwiera drzwi metodą na idiotę, jak zwykle. Harry ostrzega Kevina, że powiedzmy, że ma te same argumenty co w części pierwszej. Następnie kosmita robi mu kamszota, Marv spada z pierwszego piętra i dzieli się spostrzeżeniami na temat pięknej damy, jaką ostatnio widział.
O rany, ale dziura.
Oraz tańczy układ do Billie Jean Jacksona. Właściwie pod koniec sceny wygląda jak jego brat bliźniak. Nie miałem na myśli bardziej to. Joe Pesci natomiast przeżywa największe katusze, bo przez PEGI 13 nie może sobie nawet porządnie rzucić
Fucking fuck fuckers, fuck, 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 fucking, fucking, fucking dick motherfucker, jag on fucking ass.
Film o Kevinie nie byłby filmem o Kevinie, gdyby w kulminacyjnym momencie pozornie demoniczna postać nie uratowała go z potrzasku, co się oczywiście dzieje poprzez zmasowany atak Angry Birds. No i na koniec, z uwagi na to, że Nowy Jork ma powierzchnię 50 metrów kwadratowych i trzech stałych mieszkańców, mama spotyka swojego skurwysynka pod oczywiście jedną, jedyną choinką w NY. To wszystko było tak nieprzewidywalne.
To się nazywa szybka obsługa.
To już koniec naszych przygód w Nowym Jorku. Jestem pewien, że od teraz każdy z nas będzie wiedział, jak należy się zachować, kiedy przez chroniczną niekompetencję naszych rodziców trafimy nie w to miejsce, gdzie powinniśmy. Nie musicie mi dziękować, to była czysta przyjemność, jak mawia nekrofil po wyjściu ze słabo strzeżonego cmentarza.
I choć wiem, że ty nie umiesz tak do końca mnie zrozumieć, to ja nie mam lajków wcale, więc mi użycz swoich parę lajki. Lepsze są od wódki, no bo wódka ma złe skutki.
Ogłoszenia parafii! Po pierwsze, pamiętajcie, że możecie słuchać mnie w Radiu Z od poniedziałku do piątku o 16:45, a jeżeli ktoś z was nie może, bo chodzi o tej godzinie po cmentarzu, to możecie słuchać ich także na kanale Niekryty w Zet, na który zapraszam, link macie w opisie. Po drugie, niektórzy z was dalej mnie pytają, kiedy wyjdzie moja nowa książka, dlatego po raz 64 informuję, że to już się stało i książkę możecie kupić w Empiku albo wysyłkowo, na przykład w Bukiatryku. Serdecznie zapraszam, link macie w opisie. Po trzecie, razem z Mobile Vikings mamy dla was 1000 kodów na darmowe startery z 2 gigsami internetów oraz telefon Samsung Galaxy S3. Jedyne, co musicie zrobić, to dokończyć na moim facebookowym fanpage'u rymowankę. Święta bez Kevina to jak w drinku ketamina. S3 trafi do autora najlepszego tekstu. Mam dla was jeszcze jedną niespodziankę. Od teraz raz w miesiącu wybiorę jedną osobę, do której zadzwonię przez Skype'a. Jeśli ta osoba odbierze i odpowie na moje proste pytanie, dostanie ode mnie i Mobile Vikings telefon albo tablet, albo coś innego fajnego, co wymyślimy. Informacje, gdzie należy zostawić swój login i kiedy będę próbował dodzwonić się do kogoś z was, znajdziecie również na moim fanpage'u na Facebooku, także zapraszam wszystkich w tamtym kierunku. Miejcie oczy i uszy otwarte, bo nie znacie dnia i godziny. Ja potrafię zadzwonić do kogoś o 3 rano. Pamiętajcie, że musicie mieć działającą kamerkę internetową, żebyśmy mogli pokazać, że te nagrody rzeczywiście trafiają do was, a fragment naszej rozmowy pojawi się w odcinku. To tyle na dzisiaj. Do zobaczenia w następnym odcinku. Buja!
I choć wiem, że ty nie umiesz tak do końca mnie zrozumieć, to ja nie mam lajków wcale, więc mi użycz swoich parę.